Jak narcyz reaguje na ciszę, która go niszczy i dlaczego jego ruch po miesiącu potrafi zaskoczyć. Kiedy milczysz wystarczająco długo, on najpierw udaje, że nic się nie stało. Pojawia się na liście oglądających, odświeża twoje stare stories, zostawia ślad tam, gdzie wiesz, że spojrzysz niby przypadkiem. To nie jest rozmowa, to radar. Z czasem zmienia ton i zaczyna malować nową opowieść o sobie. Pół przeprosiny z ukrytym rachunkiem, poprawione kadry nowego życia, ujęcia, które mają sprawić, że poczujesz się w tyle. A potem nadchodzi trzydziesty dzień i dzieje się coś, na co nie jesteś przygotowana. Albo krótki, kontrolowany wybuch pełen testów granic przez pośredników, albo nagłe, łagodne wejście z przynętą empatii. Wiadomość o chorobie w rodzinie, finansowym potknięciu, konieczności oddania rzeczy, zaproszenie do dojrzałej rozmowy o przyszłości. To niby dwa przeciwne bieguny, ale cel jest ten sam – odzyskać wpływ na twoje tempo, zanim nazwiesz to po imieniu. Dziś zobaczysz, jak wygląda ta droga do trzydziestego dnia. Dlaczego cisza rozsadza jego mapę i po czym poznać, że kolejny ruch nie jest mostem, tylko hakiem ukrytym w miękkim głosie. Jeśli po trzydziestu dniach ciszy budzisz się z mieszanką ulgi i napięcia, rozumiem to bardziej niż myślisz. Ulga mówi, że wreszcie oddychasz własnym powietrzem. Napięcie pyta, czy nie poszłaś za daleko i czy teraz nie trzeba czegoś naprawić. On liczy właśnie na to pęknięcie, dlatego wybiera moment, w którym twoje dni zaczynają mieć stały rytm. Wtedy wchodzą miękkie sygnały, które wyglądają jak przypadek. Odświeżone stare stories, ślad pod zdjęciem sprzed miesięcy, wiadomość do wspólnego znajomego, która ma do ciebie wrócić. Później narracja zaczyna się przebudowywać, jakby ktoś malował ściany świeżą farbą na pęknięciach. Pół przeprosiny, w których zaraz po słowie przepraszam pojawia się cichy rachunek, obrazy nowego życia, które mają wytworzyć w tobie wrażenie, że zostałaś na peronie. Ten proces jest wyczerpujący, bo uderza w miejsca, w których kiedyś zrywałaś się do odpowiedzi odruchem. Po miesiącu może przyjść gwałtowny błysk, jakby ktoś wstrząsnął stół i rozlał szklanki. Albo przeciwnie, uspokajający szept o empatii i dojrzałości, pod którym leży haczyk w postaci pilnej sprawy do rozwiązania, kryzysu, prośby o szybkie spotkanie. I właśnie tu najłatwiej pomylić troskę z próbą odzyskania steru. Ten odcinek jest po to, żebyś nie musiała już zgadywać. Rozłożę na czynniki ten cichy sprint do trzydziestego dnia. Pokażę, po czym poznać, że przypadkowe sygnały układają się w wzorzec, jak wygląda mycie reputacji i odwrócone porzucenie oraz gdzie w słowach o odpowiedzialności i spokoju kryje się rachunek za twoją ciszę.
Zobaczysz test na prawdziwą zmianę, który nie potrzebuje pośpiechu ani widowni. Nauczysz się zatrzymywać ciało o sekundę wcześniej niż odruch, żeby decyzja powstała z twojego rytmu, a nie z jego metronomu. Jeśli to dokładnie to, czego potrzebujesz, żeby nie dać się wciągnąć w nową wersję starej gry, zostań ze mną i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu kolejne części tej osi trafią do ciebie wtedy, kiedy sygnały znów pojawią się w twojej skrzynce i będziesz miała pod ręką słowa, które oddzielają pamięć od manipulacji, zanim zdążysz ją nazwać. Bez owijania, co dzieje się po trzydziestu dniach twojej ciszy? Najpierw znika mu mapa reakcji. Nie wie już, o której porze zwykle odpowiadasz, kiedy zaglądasz do aplikacji, co cię porusza. W miejsce mapy wchodzi skaner. Sprawdzanie, gdzie pojawiasz się pośrednio, które znajome konta wchodzą z tobą w interakcję, jakie treści lubisz. To nie jest kontakt, to pomiar. Zaraz potem zaczyna się mała przebudowa opowieści o nim samym, bo cisza uderza w jego reputację bardziej niż w ciebie. Pojawiają się półprzeprosiny, w których żałuje, sąsiaduje z ale też ty oraz starannie dobrane kadry nowego życia. Sport, praca, spokój, zmontowane tak, byś poczuła, że to ty zostałaś w tyle. Im dłużej nie reagujesz, tym wyraźniej widać rozwidlenie na dwie ścieżki. Na pierwszej rośnie napięcie i dochodzi do krótkiego, kontrolowanego wybuchu, drobne prowokacje przez osoby trzecie, testy granic, nagłe pretensje o twoją niedojrzałość, blokowania i odblokowania jak metronom. Na drugiej ścieżce dzieje się coś odwrotnego. Łagodnieje ton. Wchodzi przynęta empatii i pilna sprawa do rozwiązania. Choroba w rodzinie, problem finansowy, prośba o oddanie rzeczy, zaproszenie do rozmowy, bo tylko ty mnie rozumiesz. Obie drogi służą temu samemu celowi – przywrócić przewidywalność twoich reakcji. Różnica polega wyłącznie na temperaturze. Dlatego od tego momentu każdy znak czytaj nie po brzmieniu, tylko po skutku w twoim ciele. Czy po wiadomości czujesz więcej przestrzeni, czy mniej tlenu? Prawdziwa zmiana wytrzymuje czas i twoje tempo. Próba odzyskania steru potrzebuje natychmiastowego potwierdzenia. Po trzydziestu dniach twojej ciszy pierwszy etap wygląda niewinnie. On nie uderza w drzwi, tylko staje pod oknem i sprawdza, czy pali się światło. Zaczyna od mikrokontaktów niewidocznych na pierwszy rzut oka, jak kurz, który widać dopiero w słońcu. Przewija twoje stare stories, pojawia się wśród oglądających bez reakcji, zostawia pojedynczy ślad pod zdjęciem sprzed miesięcy, tak drobny, że można go wziąć za błąd kciuka. To nie rozmowa, to kalibracja. Czy jeszcze zauważysz jego obecność, czy w twoim ciele drgnie odruch, który kiedyś pchał cię do natychmiastowej odpowiedzi? Jeśli zatrzymasz się na sekundę i zapytasz, czy po tym sygnale czujesz więcej przestrzeni, czy mniej tlenu, zobaczysz intencję jaśniej niż słowa. To test dostępności, a nie zaproszenie do bliskości.
Mikroprzykład jest zawsze podobny. Wieczorne przewinięcie twojego profilu, krótki podgląd relacji, ślad pod archiwalnym kadrem i cisza, która ma sprawić, że zrobisz pierwszy krok z niepokoju, nie z chęci. Kiedy to nie działa, wchodzi przebudowa narracji i zaczyna się ciche mycie reputacji. Padają półprzeprosiny, które brzmią miękko, a jednak zaraz po przepraszam niosą ze sobą rachunek. Ale i ty? Też popełnialiśmy błędy, może oboje przesadziliśmy. Na zewnątrz pojawiają się kadry nowego życia. Dyscyplina, sport, skupienie, wdzięczność. Jak świeża farba położona na spękanej ścianie. Z daleka gładko, z bliska rysy wychodzą spod lakieru. W tym etapie nie pada twoje imię, ale każdy, kto zna was oboje, ma zrozumieć aluzję. Mikroprzykład. Post o dojrzałości w komunikacji wrzucony o porze, o której kiedyś pisałaś dobranoc, relacja z miejscem, do którego go kiedyś zaprowadziłaś, podpisana spokój. Retoryczne pytanie, które macie ukłuć, brzmi: czy naprawdę musiałaś znikać tak długo? Jeśli to słyszysz, to właśnie dlatego, że dzieje się po trzydziestu dniach ciszy. Potem pojawia się scena z publicznością, wejście osób trzecich, które mają zagrać lustrem. On nie pisze, ale przypadkiem docierają do ciebie wieści, że bardzo się zmienił, że pracuje nad sobą, że teraz umie słuchać. To triangulacja w rękawiczkach. Ktoś wspólny dopytuje, czy nie warto już porozmawiać, bo tak dojrzale to dziś nosi. Ktoś inny podsuwa wiadomość o jego sukcesie albo kryzysie, który wymaga ludzkiej reakcji. Z boku wygląda to jak troska, od środka jak chór ustawiony naprzeciw pustego krzesła, na którym masz zobaczyć własny brak. Mikroprzykład. Koleżanka z pracy przesyła ci zrzut ekranu z jego relacji o wdzięczności za lekcję i dopisuje „może już czas”. Albo znajomy mimochodem pyta, czy nie masz jego dokumentu, bo prosił, żeby zapytać. Pytanie, które ma rozpędzić twój oddech, jest proste. Czy na pewno nie przesadzasz z milczeniem? Gdy nie nadbiegasz, włącza się zmiana temperatury, czyli kara na zimno. To nie jest krzyk, to metronom. Znika na kilka dni, wraca na minutę, blokuje i odblokowuje. Miga statusem online o drugiej w nocy, a rano pomyłkowe połączenie. Światło na czujnik w korytarzu gaśnie i zapala się tak, byś przyspieszyła kroku. W tym etapie każdy gest ma wywołać u ciebie poczucie dyskomfortu, które skończysz jednym hej wysłanym wbrew sobie. Mikroprzykład. Usuwa wspólne zdjęcia, by po godzinie dodać jedno nowe z podpisem nowy rozdział, blokuje cię w weekend, by w poniedziałek sprawdzić, czy zapukałaś przez kogoś innego. To nie przypadek, to rytm, który macie zmęczyć ciszą, aż sama ją przerwiesz. Po trzydziestu dniach to przestaje być zbiegiem okoliczności, staje się wzorem.
Kiedy metronom nie działa, przychodzi miękki zwrot i przynęta empatii. Nagle jest pilna sprawa do rozwiązania, która obchodzi cię z definicji. Choroba w rodzinie, problem finansowy, konieczność oddania rzeczy, które rzekomo tylko ty znasz albo trzymasz. Słowa płyną łagodnie, ale sens jest twardy. Trzeba szybko, najlepiej dziś, bo ty zawsze umiałaś pomóc. Albo pojawia się propozycja dojrzałej rozmowy, w której on ma gotowy szkic przyszłości w nowej, lepszej wersji. To nie jest most, to tratwa z hakiem. Mikroprzykład. Mógłbym wpaść na pięć minut po segregator. Jutro rano mam urzędową sprawę. Albo babcia trafiła do szpitala, nie wiem, z kim o tym porozmawiać. Albo wiem, że to nie czas, ale mam plan, który rozwiąże nasze stare konflikty. W każdym wariancie chodzi o jedno – przeciąć twoją ciszę moralnym nożem, który ma rację przejścia. Gdy i to nie zadziała, przychodzi to, co wielu z nas najbardziej zaskakuje. Wybuch kontrolowany albo radykalna rebrandacja. W pierwszej wersji nagle pojawiają się pretensje o twoją brak dojrzałości, szybkie testy granic, próba podniesienia temperatury przez kogoś trzeciego, może publiczny cień rzucony na twoje imię w zawoalowanej formie. W drugiej wersji ton staje się niemal ascetyczny. Ogłasza detoks od wszystkiego, przestaje zabiegać, składa deklarację o spokoju i wdzięczności, jak mnich, który zamknął drzwi od środka. Obie drogi prowadzą do tego samego miejsca. Sprawdzić, czy wreszcie drgniesz. Mikroprzykład z pierwszej ścieżki. Nagłe nie wierzę, że tak traktujesz ludzi. Wiadomość do wspólnej grupy o szacunku w komunikacji, szybkie zniknięcie i powrót. Z drugiej manifest o nowym początku. Brak reakcji na twoją milczącą obecność i ciche obserwowanie. Czy pod którymkolwiek kadrem zostawisz ślad? Jeśli nie, karta przewraca się raz jeszcze i historia zaczyna krążyć po tych samych punktach, aż do skutku lub do wyczerpania paliwa. W tym właśnie miejscu warto zostawić sobie jedno zdanie jak pineskę na mapie. Te ruchy nie są dowodem miłości ani dowodem nienawiści. Są próbą odzyskania steru. Pogłębiam rozpoznawanie tej sekwencji i sposoby jej rozbrajania w osobnym materiale, do którego dotrzesz na ekranie końcowym. Po trzydziestu dniach ciszy najważniejsze nie wydarza się już w jego ruchach, tylko w tobie. Zauważasz, że poranki mają znów swój smak, a telefon nie dyktuje rytmu oddechu. Złap tę nitkę i pociągnij delikatnie dalej. Zanim odpowiesz na jakikolwiek sygnał, sprawdź ciało. Jeśli barki unoszą się jakby do obrony, jeśli w brzuchu robi się węzeł, jeśli myśl przeskakuje do tłumaczeń, to znak, że czyjś metronom próbuje wejść pod twoją skórę.
Wtedy nie potrzebujesz wielkich deklaracji. Wystarczy mały gest po twojej stronie. Przesuń telefon z szafki na biurko, wypij wodę powoli, stań przy oknie i policz cztery spokojne oddechy. Z takiego miejsca decyzje stają się prostsze, bo nie są już odpowiedzią na cudzą temperaturę, tylko wyborem, który zostawia cię obecną w twoim dniu. Kiedy przychodzi wiadomość z przynętą empatii, możesz zapytać siebie, czy masz siły i chęć na rozmowę, a nie czy wypada. Kiedy pojawia się pół przeprosiny z rachunkiem, możesz uznać, że to za mało, nawet jeśli nie potrafisz tego ubrać w długie zdania. Kiedy pojawia się pilna prośba o spotkanie, możesz mieć prawo do czasu, który układa ci myśli. I nie jest to kara ani gra, tylko troska o twoją równowagę. Po miesiącu ciszy wraca też najcenniejsza umiejętność – odróżnianie ciepła od nacisku w pierwszej sekundzie. Ciepło zostawia przestrzeń, nacisk zabiera tlen. Ciepło nie potrzebuje natychmiast, nacisk nie znosi zwłoki. Ciepło jest ciekawością ciebie, nacisk to głód kontroli przebrany za dojrzałość. Ty wybierasz, z czym chcesz iść dalej. Możesz odpowiedzieć krótko, kiedy naprawdę chcesz. Możesz nie odpowiadać, kiedy cenisz swój spokój. Możesz wrócić do rozmowy wtedy, gdy granice są wyraźne i nie musisz ich bronić w każdym zdaniu. To nie chłód, to miara twojej obecności przy sobie. I właśnie ta miara, krok po kroku, odbiera jego ruchom sens, bo przestają ustawiać twój dzień, a zaczynają odsłaniać prawdę o tym, co ci służy. To, co widzisz po miesiącu ciszy, nie jest oczywiste dla większości ludzi i właśnie tu rodzi się przewaga naszej perspektywy. Zaczynasz czytać drobne przesunięcia jak mapę prądów pod taflą. Rozumiesz, że neutralny kadr potrafi być sygnałem, a serdeczne zdanie może nieść oczekiwanie ukryte pod warstwą uprzejmości. W kręgu kobiet, które przeszły tę samą drogę, uczysz się odróżniać pamięć od scenografii, a troskę od rachunku za twoje milczenie. Słyszysz, kiedy słowo brzmi jak zaproszenie, a kiedy jak zawoalowane polecenie. Widzisz, kiedy cisza jest przestrzenią dla decyzji, a kiedy staje się narzędziem nacisku. To daje spokojną pewność, która nie wymaga obrony na głos, bo żyje w twoim ciele, w barkach, które nie unoszą się już na każdy dźwięk telefonu, w oddechu, który nie przyspiesza, kiedy ktoś podkręca temperaturę komunikatu, w porankach, które zaczynasz od siebie, a nie od czyjegoś nastroju. Wspólne doświadczenie sprawia, że nie potrzebujesz już wielkich dowodów, by zaufać drobnym sygnałom.
Wystarczy jedno zdanie wysłane o znanej porze, jeden kadr z miejsca, które miało wywołać odruch, jedno pytanie bez znaku zapytania w środku. Zamiast tłumaczyć się, dlaczego nie odpowiadasz natychmiast, pozwalasz, by czas zrobił to za ciebie, bo wiesz, że prawdziwa zmiana wytrzymuje zwłokę, a próba odzyskania steru nie znosi ciszy. Nie musisz udowadniać, że jesteś dobrą osobą, kiedy wybierasz własny rytm, bo dobroć bez granic nie jest cnotą, tylko narzędziem dla cudzych planów. W tej cichej przynależności do siebie jest miejsce na łagodność i stanowczość naraz. A gdy znów pojawią się sygnały skrojone pod twoje stare odruchy, rozpoznasz je nie po słowach, lecz po tym, co robią z twoim dniem, i zrobisz to, co robią uważne kobiety po miesiącu ciszy. Pozostaniesz przy swojej mapie, nawet jeśli świat namawia cię na objazd. Najbardziej niewygodna prawda odsłania się właśnie teraz. Po trzydziestu dniach ciszy on nie boi się utraty ciebie, tylko utraty miejsca, z którego mógł ustawiać twoje tempo. Dlatego jego uspokojenie pachnie farbą, a nie zmianą. Dlatego dojrzałość brzmi jak przemówienie do pustej sali, w której i tak potrzebuje twojego oddechu, żeby echo miało dokąd wracać. Im dłużej milczysz, tym wyraźniej widać, że wszystkie drobne gesty składają się na jedno pytanie, które zadaje sobie w kółko. Czy jeszcze reagujesz na mój znak? To pytanie napędza oba warianty po miesiącu. Krótki, kontrolowany wybuch z pośrednikami i testami granic albo pokojowe wejście z przynętą empatii, bo oba mają sprawdzić ten sam parametr. Przewidywalność twojej odpowiedzi. Gdy nie wracasz, napięcie przecieka przez szwy i zaczyna pękać to, co dotąd nosił jak zbroję. Obraz człowieka, który już zrozumiał. Wtedy pojawiają się subtelne sztychy w twoją stronę, opowieści o rzekomej obojętności, drobne cienie rzucone tak, byś zechciała oczyścić powietrze choć jednym zdaniem. Ale właśnie tu najłatwiej zobaczyć konstrukcję. Gdyby chodziło o bliskość, wytrzymałaby twoje tempo. Skoro chodzi o wpływ, wszystko przyspiesza, gdy zwlekasz. Prawda zakazana brzmi prosto i mocno, choć niełatwo ją przyjąć. On nie tęskni za tobą obecną, on tęskni za wersją ciebie, która gasiła mu lęk na zawołanie. I dlatego każdy jego spokój potrzebuje twojej natychmiastowej obecności jak prądu, bez którego gaśnie scena. Po trzydziestu dniach ciszy nie brakuje słów, brakuje widowni. Po trzydziestu dniach ciszy tęsknota nie znika, zmienia adres i po raz pierwszy zamieszkuje po twojej stronie.
To tutaj spełnia się obietnica tytułu bez metafor. Po trzydziestu dniach ciszy on nie wyciąga ręki po ciebie, on wyciąga rękę po ster. Najpierw wybuch kontrolowany, krótkie celne uderzenia w twoje granice przez pośredników, pytania z tezą, aluzje do twojej niedojrzałości, ruchy ciepło-zimno, które mają cię zmęczyć i skłonić do jednego słowa, by znów ustawić rytm rozmowy. Gdy nie drgniesz, karta obraca się w sekundę i wchodzi wersja pokojowa. Łagodny ton, pilna sprawa o ludzkiej wadze, miękkie przepraszam, ale z planem przyszłości w nowej odsłonie, w której ty masz tylko dopisać zgodę. Z zewnątrz to dwa przeciwieństwa, w środku jeden mechanizm. Odzyskać przewidywalność twojej reakcji, zanim nazwiesz to po imieniu. I właśnie tu pada prawdziwy powód, który potrafi zszokować, bo jest prosty jak cięcie. Nie chodzi o miłość, chodzi o cenę za to, że przestałaś regulować jego lęk. Wybrałaś ciszę, więc teraz zapłacisz winą albo współczuciem. To ukryty rachunek obu wersji, krzykliwej i spokojnej. Jeśli odpowiesz odruchem, rachunek zostanie przyjęty, a stary scenariusz wstanie jak po komendzie. Jeśli zostaniesz przy swoim tempie, cała konstrukcja traci zasilanie. Prawdziwa zmiana wytrzymuje twoją zwłokę. Nie pęka pod ciszą, nie potrzebuje sceny ani widowni. Fałszywa zmienia maski, byle tylkoś wróciła do roli regulatora nastroju. Dlatego kluczowym testem nie jest to, co mówi, tylko to, co dzieje się, kiedy nie odpowiadasz natychmiast. Jeśli po jego ruchu jest w tobie więcej tlenu, to przestrzeń. Jeśli mniej, to dźwignia. W tym rozróżnieniu jest cała moc kulminacji. Widzisz, że po miesiącu on nie wraca po ciebie, tylko sprawdza, czy jeszcze da się włączyć ciebie jednym kliknięciem. A ty po raz pierwszy masz dowód, że cisza nie niszczy ciebie. Ona rozbraja jego mapę. Domykając ten odcinek po trzydziestu dniach ciszy, spójrz, jak wiele się w tobie uporządkowało. Na początku ciało drżało na każdy znak, jakbyś musiała natychmiast przywracać komuś spokój. Potem zaczęłaś słyszeć różnicę między troską a rachunkiem, między pamięcią a scenografią, między przestrzenią a dźwignią. Dziś wiesz, że jego ruch po miesiącu nie jest tajemnicą serca, tylko próbą odzyskania steru inną drogą. Wiesz też, że twoja cisza nie jest karą, lecz opieką nad sobą, a decyzje podjęte w twoim tempie nie potrzebują adwokata. Możesz czuć wzruszenie i nie wchodzić w starą rolę. Możesz pamiętać dobre chwile i wybrać granice, które zostawiają ci oddech. To nie chłód.
To dojrzałość, dzięki której nie musisz już reagować na cudzy metronom. Chcę teraz usłyszeć ciebie, bo twoje doświadczenie może stać się mapą dla innej kobiety stojącej w tych samych drzwiach. Napisz w komentarzu jedną konkretną rzecz. Który moment po upływie trzydziestu dni ciszy najbardziej cię zaskoczył i po czym rozpoznałaś, że to był test twojej przewidywalności, a nie zaproszenie do prawdziwej rozmowy. To może być jedno zdanie, jeden gest, jedna pora dnia, w której pojawiła się wiadomość. Właśnie takie szczegóły pomagają odczarować przypadki i zobaczyć wzór, zanim znów zacznie działać odruch. Twój głos nie jest kontrą do jego narracji, jest światłem, które zapala się tam, gdzie kończy się manipulacja, a zaczyna twoja decyzja. Zostaw ślad, który pomoże następnej z nas rozpoznać dźwignię pod miękkim słowem i pozostać przy swoim rytmie, nawet gdy świat namawia do pośpiechu. Jeśli po tych trzydziestu dniach ciszy odzyskałaś własny rytm i wiesz już, jak rozpoznawać ruchy pod miękkimi słowami, zostań z nami na dłużej i kliknij subskrypcję, żeby następne odcinki trafiały do ciebie dokładnie wtedy, gdy będą potrzebne. To prosty sposób, by mieć pod ręką narzędzia, które utrzymują twoje granice bez hałasu. Jeśli ten materiał realnie ci pomógł, możesz też wesprzeć naszą pracę przez Super Thanks. Dzięki temu tworzę treści, które wzmacniają kobiety w najtrudniejszych zakrętach ciszy. A teraz zrób jeden konkretny krok bez pośpiechu. Na ekranie końcowym czeka film Reakcja narcyza na przedłużający się kontakt zerowy. To może cię zaskoczyć. Zobaczysz tam, jak układa się pełna sekwencja po długim milczeniu i w którym momencie pojawia się pierwszy haczyk pod hasłem empatii. Kliknij miniaturę. Zabierz ze sobą dzisiejszą jasność i pamiętaj, że prawdziwa zmiana nie potrzebuje twojej natychmiastowej odpowiedzi. Subskrypcja i Super Thanks to twoje dwa sygnały, że wybierasz własne tempo, a przejście do reakcja narcyza na przedłużający się kontakt zerowy to może cię zaskoczyć. Domyka ten temat w praktyce, zanim ktoś znów spróbuje ustawić twoją scenę cudzym światłem.